Hej kochani, witam Was w 22 czerwcowym vlogu. Witajcie kochani w sobotę, chyba trochę mnie prześwietla, ale pomijając to, dzisiaj zapowiada się dość pracowity dzień, ponieważ mam kilka planów. Na początku chciałabym posprzątać mój pokój. Tak, wiem, zawsze w sobotę sprzątam w pokoju, ale zaczęły się wakacje, więc planuję zrobić takie trochę większe porządki. Zobaczymy, jak mi to dzisiaj wyjdzie i czy będę miała aż tyle siły i czasu. Mam już u siebie w domu książki z klasy 8. Wiadomo, że teraz jak zaczęły się wakacje, to nie będę zajmować się szkołą, ale chciałabym mieć już miejsce, bo wiadomo, jak będę nagrywać później serię Back to School. Wiadomo, jak jest rok szkolny, to trochę bałagan w pokoju się robi, ale ja to dzisiaj wszystko postaram się zmienić. Posprzątam też tutaj w tej szafce, ponieważ jak wiecie, przychodzą mi jakieś paczki, jak wiecie, nawet jakieś książki czy coś takiego, to to wszystko leży w moich szafkach i nie zawsze mam czas to poukładać ładnie i też posegregować, wiecie, coś wyrzucić i zostawić. Na przykład nawet tutaj teraz w pokoju leży zestaw do robienia slime'ów, którego jeszcze nie otworzyłam. Muszę powyrzucać też różne karty pracy, pochować ewentualnie do teczek. Tutaj też mam spray, także zaraz będę sprzątać. Także taki poranek, ja już zjadłam śniadanie, ogarnęłam się trochę. Dodatkowo mam dzisiaj w planach zrobić lody, tak, ale nie takie zwykłe, znaczy one będą zwykłe, ale nigdy nie robiłam lodów z maszyny. Wczoraj pojechałam z moją mamą do sklepu i ja już od jakiegoś czasu myślałam o tym, żeby zakupić taką maszynę do lodów. Po prostu robicie jakby masę, możecie też zrobić mrożony jogurt i to Wam robi te lody. I później wkładacie na godzinę lub dwie do zamrażarki i macie gotowe lody. Tylko na początku ten wkład trzeba również włożyć do zamrażarki, żeby on był zamrożony. I jestem bardzo ciekawa, jak działa ta maszyna. Dzisiaj to przetestuję i oczywiście liczę, że będzie świetna, ale zobaczymy, jeszcze nie chwalę dnia przed zachodem słońca. Także mam w planach zrobić lody, a może taki bardziej mrożony jogurt, ponieważ najpierw zobaczę, czy da się robić ten mrożony jogurt w tej maszynie i jeśli się uda, to wtedy będę robić lody. Mam też w planach zrobić sernik na zimno. Ostatnio Wam pokazywałam, że robiłam taki z przepisu Dane, taki kolorowy, tęczowy, proteinowy, taki wiecie, bardziej zdrowy i wyszedł naprawdę bardzo dobry. A sernika na zimno jeszcze w tym sezonie nie robiłam, jeszcze nie jadłam. Także mam nadzieję, że jakoś szybko uda mi się posprzątać, ogarnąć ten pokój. Mam też w planach tutaj zmienić trochę ustawienie tego wszystkiego, żeby wiecie, tak na wakacje mieć trochę inaczej. Także chciałabym to trochę pozmieniać. Tutaj również mam świeczkę, kominek. Zobaczcie kochani, jak pięknie to się prezentuje. Przypadkowo pasuje mi do bluzki, ale to serio jest przypadek.
To when you didn't think you know better. I can make You change your mind. It could have been the greatest love of all. I could see in your eyes. That's why you went back home. And it felt like we were seconds away, seconds away.
Ja nadal sprzątam, ogarnęłam już w mojej szafce, jest naprawdę porządek. Tutaj z tyłu, przepraszam Was, ale jest odkurzacz. Dodatkowo muszę jeszcze cały pokój. Tylko na razie, wiecie, tak ogarniam w szafkach, żeby było czysto. Ale powiem Wam, że jestem zadowolona, ułożyłam sobie książki, mogę Wam tak mniej więcej pokazać. U góry mam tutaj pudełka i nie zgadniecie, co jest w tym wielkim, z tym królikiem. To są fanarty i różne listy od Was. Ono jest całe zapełnione po brzegi. I kiedyś tutaj było mnóstwo squishy, teraz mam tylko kilka, a pozostałe rzeczy to są listy i wszystko od Was. Pewnego dnia chciałabym to wszystko wysypać i zobaczyć, co jest na samym dnie. Tutaj mam pokrowiec na laptopa i pudełka różne. Tutaj jest takie w kropki, tutaj mam woski, tutaj jakieś takie, wiecie, gadżety. A tutaj case na telefon. Tutaj mam też świeczki oraz zapalniczkę. I oto druga półka, tutaj tak dziwnie są ułożone te świeczki, ale po prostu mniej miejsca zajmują. Tam z tyłu też są pozostałe, moje ulubione z Bath and Body Works. Tutaj Village Candle. Tutaj jeszcze książki, jakieś też kucharskie, muffinki, naleśniki. No i tutaj są jakieś kosmetyki, maseczki do twarzy, tutaj maseczki w płachcie. Tutaj są różne kremy w tym pudełku, balsamy do ciała. Wszystko mam poukładane, wiem gdzie co jest, także z tego jestem zadowolona. Zamykam i będę sprzątać dalej. Jeśli chodzi o tą część tutaj obok mojego biurka, tutaj trochę pozmieniałam, niewiele, ale jednak coś tam jest innego. Na początku cotton ballsy, na początku miałam takie jakby kule dyskotekowe, a teraz takie zwykłe, różnokolorowe. Tutaj na takiej tacy z Ikei mam świeczkę z Bath and Body Works, tak jak Wam mówiłam, uwielbiam je. I to jest zapach różany. Oraz tutaj taki słodki jednorożec, on mi się naprawdę mega podoba, jest przepiękny. Tutaj jest bardzo podobnie, jednak nie ma króliczka tego miętowego. Tutaj są gumki do ścierania, tutaj właśnie taki napis love neonowy oraz taka szkatułka. A w to miejsce biurka przyniosłam moje cienkopisy, długopisy oraz tego słonika. I później dalej już zaczyna się moje biurko. Tutaj mam książki do 8 klasy, także muszę je gdzieś sobie schować. My książki co roku oddajemy i dostajemy jakby od klasy wcześniejszej. W tym roku chyba dobrze mi się trafiło, ponieważ książki nie są jakoś zniszczone, także z tego powodu bardzo się cieszę. Ja właśnie skończyłam sprzątać, teraz mam czysto w pokoju. Bardzo się z tego powodu cieszę, dodatkowo wyszło słońce. Wczorajsza pogoda w Lublinie była straszna, ponieważ była burza, padał deszcz, tak naprawdę zaczęło się niewinnie.
A okazało się, że w pewnych miejscach nawet zalało samochody i poziom wody był naprawdę wysoki, także powiem Wam, że to jest dość niebezpieczne i trzeba uważać. Ale później już deszcz nie padał, dzisiaj jest ciepło i mam nadzieję, że tak będzie przez całe wakacje. Jutro dzień taty i powiem Wam, że ten czas leci tak szybko, bo ja pamiętam, jak ostatnio z Julką kupowałyśmy prezent mojej mamie na dzień mamy, a dzisiaj już jest dzień taty, a jednak te święta, chyba tak to mogę nazwać, są w jakiejś odległości czasu, a mi się wyobraża, jakbym dopiero dawała prezent mojej mamie na dzień mamy, a dzisiaj już jest dzień taty.
Nothing gets in our way, no stop signs here. So forget the future, hijack this moment, just you and me. Never really felt like this before. You got me on my back foot begging for more. And it feels so right, feels so right. When you touch me, fills my heart with sunshine. Living life on cloud nine, you make me feel so good. When you're around me, every day is Sunday. A million miles from Monday, you make me feel so good. Hey, it's so nice to meet you. That you dreamed of me too. Well, fancy that.
Jest około godziny 17, ja umyłam już włosy, wzięłam prysznic, ponieważ skakałam na trampolinie, trochę się zmęczyłam, siedziałam sobie na dworze, odpoczywałam i teraz stwierdziłam, że z moją mamą jadę do galerii na chwilę, a do galerii jadę kupić mojemu tacie jakiś upominek na dzień taty. Wiadomo, taka tradycja, tak jak Wam mówiłam, jutro niedziela, więc dzień ojca. Nie wiem, co kupić mojemu tacie i zawsze mam z tym problem, ponieważ on się ze wszystkiego cieszy, ale ja jednak zawsze mam problem, co mu wybrać, żeby to było trafione. Wiadomo, z moją mamą jest trochę łatwiej, ponieważ wydaje mi się, że kobiecie coś łatwiej kupić. I jakiś kosmetyk, coś do pielęgnacji. Muszę jeszcze wysuszyć włosy, niestety tak na szybko. Nigdy nie suszę włosów, znaczy może powiem tak rzadko, bo często jak się śpieszę albo muszę coś zrobić, to suszę włosy, nie powiem. Jeśli chodzi o lody, to na chwilę jeszcze włożyłam je do zamrażarki, ponieważ ta maszyna naprawdę bardzo mi się podoba, ale dodatkowo te lody jeszcze schłodzę, aby one były naprawdę takie jak lody. I ja zrobiłam taki bardziej może mrożony jogurt z owocami, ponieważ on się składa między innymi na bazie jogurtu greckiego. Wracam do Was, kochani, po chwili i teraz zdałam sobie sprawę, że pieski szczekają na dworze, ale pomijmy to. Jestem dość często w galerii teraz, ale tylko dlatego, że mam jakieś konkretne sprawy do załatwienia, a nie tylko, że sobie chodzę i coś sobie kupuję. Bo ostatnio byłam w galerii kupując prezenty dla Was na rozdanie, które już jest na moim Instagramie, także koniecznie wpadnijcie. Teraz Dzień Taty.
Ja już jakiś czas temu przyjechałam do domu, kupiłam mojemu tacie prezent. Jestem bardzo zmęczona, także idę spać. Już jest północ, tak, za kilka minut będzie północ. Także stwierdziłam, że jest najwyższa pora, aby się z Wami pożegnać. Przepraszam Was z góry za mój wygląd, ale oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję za poświęcony na oglądanie czas. Buziaki. Pa, pa.